Deszczowy poniedziałek wita nas w Krakowie. Ja idę właśnie na wizytę do Marka na fizjo. Dzisiaj postaramy się trochę nagrać. Po wizycie mam nadzieję, że zrobię jakiś lekki trening góry. Eee, więc walka z barkami dalej trwa. Zostawiamy łapkę w górę, piszemy jakiś komentarz, piszemy pytanie odcinka, którego ostatnio nie było i zapraszam do oglądania kolejnego vloga. Jesteśmy po wizycie u Marka, druga wizyta. Marek jest szamanem. <laughs>
<laughs> Jestem magiem z zakonu.
No specjalistą od, specjalistą od ruchu, można tak powiedzieć, nie?
Tak.
No, no i ogólnie Marek tam przez dwie godziny mnie wyciszał. Miałem cztery dni teraz nietreningowe. I po prostu chciałbym, żeby wam specjalista powiedział jakby co się u mnie podziało, że, że mam taką dysfunkcję, a nie inną.
Znaczy generalnie w ogóle to trzeba zacząć od początku, nie? Że ten problem z barkiem jakby miałeś od, od X X czasu, nie?
dwunastu lat.
Od dwunastu lat. I jakby przy większości ćwiczeń, które wykonywałeś, jak sprawdziliśmy przy prostych testach kinezjologicznych, no to się okazało, że klata jest słaba, gdzieś ten bark jest słaby i w większości to były różne kompensacje i przy wielu ćwiczeniach tak naprawdę ty szukałeś sobie ruchu, ale to w większości były różne kompensacje, nie?
Mhm.
Ale jakby prosta rzecz z wywiadu, która wyszła pierwsza, no to złamana, złamany obojczyk z przemieszczeniem do, dodatkowo, nie?
Mhm.
Czyli pierwsze, co mi przyszło do głowy, to to, że cała ta okolica musiała być podrażniona, nie? I jakikolwiek bodziec ja nie dałem w tą okolicę, te mięśnie były jeszcze słabsze, nie? Więc pierwsze co, to my musieliśmy w ogóle wyciszyć te bodźce, żeby nie wysyłały złych sygnałów do, do mózgu, nie? W związku z czym jakby usunęliśmy jakby te problemy po dysfunkcji w, w, w obrębie obojczyka, czyli powiedzmy te nocyceptory, te receptory bólowe to po pierwsze, a drugie to były problemy ze ścięgnem, bo tutaj ścięgna, bardzo dużo ścięgien zostało uszkodzonych podczas y, tego urazu, nie? Więc usunęliśmy po prostu tą y, dysfunkcję na receptorach ścięgien.
Mhm.
One się już wyciszyły, bo wcześniej to wystawały już w kosmos. Y, także to sobie wyciszyliśmy i ta ręka już zaczęła wtedy pracować normalnie, ale bez bólu, nie?
Bez bólu.
Ale okazało się, że jeszcze mamy ból w, w, w przeciwnej ręce. Ale to raczej też było jakby pozostałością po kompensacjach, gdzie prawa ręka mniej, mniej dawała czadu, to, to lewą trzeba było nadrabiać. No i tak jak tak na dobrą sprawę to też się na więzadłach i na ścięgnach porobiły jakieś tam dysfunkcje, więc to, to już takie przeciążeniowe, więc tu sobie pousuwaliśmy z głowy długiej bicepsa z, i dysfunkcje na samych mechanoreceptorach mięśnia klatki piersiowego i najszerszego. Tu w ogóle była akurat śmieszna sprawa, bo okazało się, że najszerszy też był słaby i klatka, co było spowodowane urazami kostki z, <laughs> no.
Mm. Kostki, kurde, no.
No, czyli można powiedzieć, że takie coś...
Bo to jest, możesz powiedzieć, że to jest jakby przeciwny, zawsze jest po przeciwnej stronie ten łańcuch, nie?
Tak, bo generalnie jak sobie spojrzycie na funkcję chodu, nie, no to yy, tak na dobrą sprawę my funkcjonujemy w takim wzorcu yy, na taśmie spiralnej, gdzie się po prostu przesuwamy, więc jeszcze tutaj ja bym powiedział, że tak naprawdę ty miałeś tam uszkodzone jedno więzadło, które powodowało po prostu wyhamowanie niektórych mięśni w łańcuchu, więc za każdym razem jak ty podrażniałeś to więzadło, to jakby te mięśnie gdzieś tam sobie nie, nie, nie funkcjonowały, nie?
Mhm.
Więc tu też były ukryte takie małe dysfunkcje w tym wszystkim. No, także z tym sobie poradziliśmy. No i jedna rzecz, która się zakorzeniła po tym wszystkim, to złe wzorce ruchowe, nie?
Mhm.
Czyli w treningu jakby okazało...
Byłem silny tylko w tych płaszczyznach, w których, w których, które powielałem, nie? One nie były do końca dobre.
Tak, i, i dodatkowo jakby tutaj też był ten fokus na tą turboretrakcję i tu, turbodepresję, nie? I więcej luzu trzeba było dać tym łopatkom i zrobić po prostu samą depresję i otworzyć tą klatkę piersiową, nie? Bo przy ćwiczeniach na klatkę to ty byłeś ściśnięty i te barki tutaj też były, cały staw barkowy był yy, ściaśniony i dużo było kompensacji od razu i impetów ładowanych w te, w te barki, nie?
Mhm.
Więc sam, sama zmiana wzorca, wzmocnienie właśnie tutaj yy, zębatego przedniego, dolnego, środkowego aktonu czworobocznego i po prostu wrócenie jeszcze na chwilę na okrok do floor pressów, do...
Co wcale nie jest łatwe.
No to wcale nie jest łatwe.
Co wcale nie jest kurwa łatwe.
Zrobiliśmy, można powiedzieć, parę takich pedalskich ćwiczeń z gumką i, i, i czuć, nie?
I po dwóch, po dwóch powtórzeniach już miałem dość, więc ja te pedalskie ćwiczenia może wam nagram, bo będę je teraz pewnie dosyć często robił i w ogóle będę robił, uczył się na nowo ćwiczyć teraz, no.
No. A wbrew pozorom jakby pod kątem widzenia takiego kulturystycznego, to tu nam przybędzie trochę mięśnia, ten mięsień z cegłu rośnie przede wszystkim, nie?
Cycek trochę. Może jeszcze za jakiś czas coś wycisnę.
Nie, prawda jest taka, że tak naprawdę po usunięciu jakby tych dysfunkcyjnych receptorów, moim zdaniem jakby dwa trzy dni i, i ta klata jakby odzyska pełne, pełne napięcie, nie? Zresztą...
A przy barkach są pewnie te wysięki, więc jeszcze ta torebka stawowa była pougniatana i tak dalej, te więzadła, więc to pewnie dawało dysfunkcje bólowe, nie?
Tak. Tak. Tak, tu, tu generalnie czekamy, aż nam się to zagoi.
Zagoi.
Natomiast jakby tamto, to już widzisz, że wiesz, to jakikolwiek test ruchowy i to daje jakby fajne, fajne, fajną siłę, więc już nie będzie tej kompensacji, tylko teraz nie spalić tego w starych, zakorzenionych gdzieś tam wzorcach ruchowych, tylko poprawić, nie?
No.
Bo jakbyś wszedł teraz z takimi wadliwymi wzorcami ruchowymi na, na duży ciężar, no to zaraz...
To bez sensu by były te jednostki dwie, nie?
No. To...
I w ogóle bez sensu było to, co bym robił. No, dlatego teraz pewnie będę przez kilka tygodni trenował na małych obciążeniach, aczkolwiek Marek mi powiedział, że jestem silny i że to szybko wróci, więc no trzymam go za, za jaja, go trzymam.
No. No.
No, także dzięki i ten, i mam nadzieję, że jeszcze wystartuję w przyszłym roku.
No, kiedyś, kiedyś dla emerytów.
Pole, polecam szamana.
<laughs>
Dzisiaj idziemy do Muzeum Manggha.
Idziemy na wystawę Tokio dwadzieścia cztery. Moja Magda dzisiaj ma wolne, więc dzisiaj jest idealny dzień, żeby pójść tam razem. Chcieliśmy iść w weekend, ale w weekend była moja rodzinka i nie było bardzo jak. A za niecały miesiąc ta wystawa kończy swój, swoje, swoje wystawiennictwo tutaj, więc mam nadzieję, że dzisiaj wejdziemy i coś zobaczymy, chociaż nie mamy zbyt dużo czasu niestety. Ale zobaczymy. Czuję się jak w krzywym zwierciadle. No panie Gonciarz, fajna wystawa. Myślę, że jedno z niewielu miejsc, gdzie wyciągasz kamerę, telefon, nagrywasz, robisz zdjęcie i to jest normalne, akceptowalne. Nikt nie patrzy się na ciebie jak na debila, kim ty w ogóle jesteś, tylko to jest takie raczej spoko. Sama wystawa naprawdę bardzo fajna. Zastanawiam się, czy w ogóle cokolwiek z niej wrzucać, bo nie wiem, czy byłoby to w porządku do samego twórcy. Poza tym, tak jak wiecie, robię strasznie słabe przebitki, a materiał wideo, który był pokazywany na, na tej wystawie, był fenomenalny. Oglądaliśmy tak. Naprawdę bardzo polecam. Nie wiem, czy pamiętacie akcję z moim masażerem, który nie działał, którego zareklamowałem. Dostałem właśnie godzinę temu es em es a od kuriera, że mam do odebrania paczkę i byłem przekonany, że to właśnie masażer, bo nic innego nie zamawiałem. I jak się okazało, dostałem masażer, który, uwaga, już jest sprawdzony i działa i nawet jest naładowany i mam wrażenie, że jest nawet z nieco lepszych materiałów wykonany. Nie wiem, muszę porównać z tamtymi, które, z tymi, które mam. Więc jaram się, cieszę się, że działa, później wam go pokażę. Masażerek przychodzi w takim opakowaniu, tak jak pokazywałem we wcześniejszych vlogach. Jest jeden do jeden taki sam jak tamten. Tu macie chyba jakieś, jakąś pasówkę, więc pewnie, pewnie jakieś cła, inne rzeczy. Mamy cztery końcówki. Ładowarkę z wtyczką amerykańską, którą mam przy tamtym urządzeniu. No i samo urządzenie, które tak wygląda. Tu jest włącznik, wyłącznik.
Hmm, także cieszę się, że już problem z tym masażerem jest rozwiązany, że działa, że wszystko jest ok. Cena to było osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć euro. Ja tam raz na przewalutowaniu zostałem stówkę wydymany, ale po prostu nie miałem żadnej karty revolutowej. No, mniejsza z tym. Także nauka na przyszłość, ale e, polecam. Dużo osób pytało o ten masażer. Jak będziecie chcieli, to nawet może wrzucę jakiś, jakiś link z tego Amazona, który to jest. Chociaż myślę, że myślę, że znajdziecie. Nie trzeba dużo szukać. Kawy bym się dobrej napił w fajnym miejscu. Miejsce fajne znamy. Dobra była kawa. A napiję się jej dzisiaj tam z nietypowym gościem w zasadzie. Ale zobaczycie z kim. To moim gościem dzisiaj na, nie na kawie, tylko na Coli Zero był Jack Gadovsky.
Jacek.
Także porozmawialiśmy trochę, trochę wyciągnąłem rad z jego lekcji, bo rozmawialiśmy ze trzy godziny chyba.
Tak, o czym rozmawialiśmy?
A to już wam nie będę zdradzał. Dlatego, dlatego nic nie nagrywałem.
Tajemnica.
Z książek ostatnio miałem w planach kupić sobie tą Marka Verstegena Every Day is Game Day. Tak się akurat złożyło, że mój kolega z pracy tą książkę przeczytał i mówi, że chętnie mi ją pożyczy. I jak staram się książek nie pożyczać, tylko kupować, to tak teraz ją pożyczyłem i na pewno mu się czymś fajnym zrewanżuje niedługo, chociaż on bardzo oczytany jest i nie będzie to wcale łatwe. Ale mamy tu książkę założyciela Exosa, człowieka, który był w kadrze Jurgena Klinsmanna, czyli można powiedzieć, że za jego przygotowanie motoryczne i sprawnościowe byli, no, było odpowiedzialne za przygotowanie Niemców, którzy, jak wiecie, przygotowani zawsze byli dobrze. Taka lekturka. Dużo z tego, co przeglądałem, już czytałem, bo te książki w większej części są bardzo do siebie podobne, jeśli chodzi tam o jakąś terminologię, treningi, ćwiczenia. Bardziej chciałem zobaczyć tutaj sobie kwestię właśnie tego eksosowego podejścia do, do sportu. I mam nadzieję, że przeczytam ją szybko, bardzo szybko, bo kończę jeszcze jedną książkę. I tą i tamtą chcę skończyć przed wakacjami, bo na wakacje zamówiłem sobie inną, także a tą chcę oddać Piotrkowi. Podzielę się opinią. No dzisiaj przyjechał znowu Karol na pozowanie, bo za tydzień już jest Five, a w zasadzie dwa starty, w sobotę i w niedzielę.
Tak jest, sobota, niedziela.
Więc, więc dzisiaj zobaczcie sobie pozowanko. Daj bok. No, tu jest fajna perspektywa. Daj plecy.
Dobra, drugi bok.
Siema.
Siemano. Daj przód. Dobra, jeszcze może powiedz, ile masz wzrostu i jaką masz wagę, bo to jest ciekawe.
sto sześćdziesiąt dziewięć, a waga jest dzisiaj rano siedem jeden.
No, siedemdziesiąt jeden. Czyli można powiedzieć, że e, waży dwa kilo mniej niż ja, jak startuję, a jestem dziesięć centymetrów wyższy. <laughs> Moi drodzy, sezon wakacyjny można uznać za zakończony, ale to nie znaczy, że część z nas nie wybiera się jeszcze na jakiś wakacyjny urlop czy wypoczynek. Przed wyjazdem oczywiście warto sprawdzić opinię na TripAdvisorze czy Google Mapsie, żeby wiedzieć, do jakiego miejsca jedziemy. Tak czy siak dziewięćdziesiąt pięć procent Polaków jedzie na tak zwany all inclusive, że wszystko jest za darmo. Jedziemy w bardzo podobnych kwotach na bardzo podobne odcinki czasowe, jeśli mówimy tutaj o wyjazdach z biur podróży. Opinie na TripAdvisorze i Google Maps są <laughs> zawsze bardzo skrajne i my przed wyjazdem jesteśmy pełni obaw, jak to zwykle bywa przed wyjazdem na wakacje. Jedziemy na, tu się dowiecie, bo zabieram Was ze sobą, ale muszę Wam przeczytać kilka opinii, z którymi spotkałem się na TripAdvisorze, bo na pewno e, przyprawią Was o uśmiech na twarzy. Zaczynamy. Wilson jest tutaj oczywiście dla ocieplenia klimatu, taki wiecie, miły, instagramowo, YouTube'owy, family friendly content. Jest misiaczek, zostawcie łapkę w górę. Hu, hu. Dobra, pierwszy, pierwszy komentarz na TripAdvisorze jest bardzo pozytywny. Przeraziły nas opinie, pojechaliśmy pełni obaw, tymczasem okazało się, że mamy pokoje świeżo po remoncie, czyste, pachnące. Okej. Kolejna opinia. No to dobra, był jeden pozytywny, to teraz negatywny. Hotel porażka, pokoje obleśne, śmierdzi wykładzina, która nie była wymieniana chyba od nowości. Materace śmierdzą moczem, aż obrzydzenie było w nich spać. A lecimy z kolejnym. Mili ludzie, dobre jedzenie, obsługa bardzo dobra. Pokoje dobre jak na cztery gwiazdki, przepiękne widoki z balkonu, duże, ładne i czyste baseny. No to lecimy. Stary śmierdzący broni się tylko łazienką z wanną. Widok z pokoju ładny na miasto oraz, tu nie mogę zdradzić, bo się domyślicie, gdzie jedziemy. Klimatyzacja śmierdzi dobrze rozwiniętym grzybem. No i oczywiście śpi się jedynie pod niezbyt przyjemnym w dotyku i zużytym kocem. Powiem Wam tak, wyjazd na wakacje. Jeśli mówimy o wyjeździe w bardzo podobnym budżecie, ustalacie jakiś budżet, on jest bardzo podobny do dziewięćdziesięciu pięciu procent ludzi, którzy jadą na wakacje, że nie jedziecie do top class hotelu, to są zawsze skrajne opinie. W tamtym roku byliśmy na Fuerteventurze i pamiętam opinię z hotelu, w którym wtedy byliśmy, był świetny, wtedy nic nie nagrywałem, ale możecie sobie zobaczyć u mnie na Instagramie, są zdjęcia. Naprawdę hotel był świetny, jedzenie było fantastyczne, a zdarzały się opinie ludzi, którzy z nami byli, którzy pisali, że jest chujowo, niedobre i tak dalej. Tutaj tak samo czytamy, że śmierdzi chujem, jest to epoka gierka i tak dalej. Tak jakby ludzie jechali do hotelu i chcieli siedzieć tylko w hotelu. Jakbym chciał pojechać do hotelu, który jest fajny, to bym pojechał pewnie do Arłamowa albo do Tajlandii, żeby pani mi masowała moje brudne stopy przez dwie czy trzy godziny. Także opinie są naprawdę bardzo skrajne.
Tak czy siak jedziemy pełni obaw. Polecam zawsze czytać TripAdvisora i jakiegoś tam Google Mapsa, bo można się naprawdę fajnie pośmiać. Polacy są naprawdę bardzo fajnym narodem, jeśli chodzi o ocenianie. Oczywiście mamy jakieś tam wymagania, wiadomo. Aczkolwiek z drugiej strony wydaje mi się, że wyjazd na wakacje nie powinien bazować na hotelu, tylko na miejscu, które chcemy zwiedzać, eksplorować, odpoczywać i tak dalej. Poza tym powiem Wam tak szczerze, między nami, dziewięćdziesiąt pięć procent, bo używam bardzo często tego, tego, tego wskaźnika, tego, tej wartości procentowej. dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi wpierdala od poniedziałku do soboty kanapkę z pasztetem na śniadanie, a jedzie do hotelu, w którym są owoce morza, dobre mięso i pisze, że jest monotonia. No to kurwa mać! Jak można wierzyć w tę opinię? Przejdziemy sobie teraz do pytania odcinka. Pytanie zadał Sroczy jedenaście i pytanie brzmi: lepiej nie dojeść białka na redukcji, czy przekroczyć kalorie, ale dojeść? Generalnie wydaje mi się, że pytanie jest nieco źle sformułowane, ale moja odpowiedź brzmi: lepiej nie dojeść białka na redukcji, czy przekroczyć kalorie, ale dojeść. Według mnie najlepiej na redukcji, generalnie najlepiej podzielić sobie podaż białka na kilka porcji od trzydziestu do w górę, od trzydziestu, dlatego że będzie wtedy przekraczana ta muscle protein synthesis, czyli ta synteza protein. Szczególnie u osób naturalnych warto minimum od trzech do pięciu razy w ciągu dnia e, zjeść taką porcję białka. I teraz tak, jak nie dojadam białka na redukcji, to nie dojadam też kalorii, bo jeżeli mamy ustalone makroskładniki i w tym jest białko, węglowodany i tłuszcze, więc jeżeli nie zjadamy tego białka, to nie dobijamy kalorii. A jeżeli przekraczamy kalorie, ale dojadamy, to już przekraczamy swoje makro, co uważam, że nie jest do końca dobre. Warto jednak, czy jesteśmy na diecie flexible, czy trzymamy się od deski do deski, jednak e, tym bardziej na redukcji wszystkiego trzymać. Oczywiście, jeżeli się zdarzają sytuacje, że nie zjadacie jakiegoś e, tam posiłku, bo są różne sytuacje, to oczywiście bilans tygodniowa podaż kalorii może być uwzględniona poprzez po prostu dodanie kalorii do kolejnych dni. Jakby organizm bardziej to rozpatruje w kwestii tygodnia niż jednego dnia, aczkolwiek jeśli chodzi o białko, starałbym się jednak mm, codziennie to białko trzymać, bo tak jak mówię, jest to dosyć istotne, szczególnie u osób niezażywających dopingu, czyli naturali. No i nie byłbym sobą, gdybym nie przeczytał pytania Jacka Gadowskiego po naszej trzygodzinnej rozmowie o YouTubie, o siłowni, o startach w zawodach, generalnie o życiu. Myślę, że naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy z niej wyciągnąłem. Ale Jacek pyta, co zrobić, żeby mieć barki trzy D? I jest tu uśmieszek. No więc panie Jacku, napierdalać i czekać na pozytywne efekty. Pozdrawiam.